Witam serdecznie ponownie, więc chciałem tylko szybko powiedzieć, dużo się wydarzyło przez ostatnie kilka dni. Spotkanie prezydentów Stanów Zjednoczonych oraz Rosji. Myślę, że klamka w sprawie Ukrainy już tam zapadła. Teraz tylko będą przeciągać temat i oczywiście wdrażać powoli swoje plany. Myślę, że delegacja z Unii Europejskiej dużo tam nie zdziała dzisiaj razem z prezydentem Zełenskim. I na tym chyba zakończę na temat sceny politycznej. Chciałem tak samo zaprosić Was do oglądania filmików na moim kanale. Niebawem wrzucę kilka dłuższych filmów. Nie będę skupiał się tylko na shortach. Chciałbym podzielić się z Wami swoimi doświadczeniami z ostatnich kilku lat. Opowiedzieć Wam kilka wspaniałych historii, co zmieniło się w moim życiu, jakie mam wizje oraz poglądy. Także zapraszam, jeżeli jesteście zainteresowani, oczekujcie, wypatrujcie, zostawcie suba, a na pewno myślę, każdy znajdzie tam coś dla siebie. I to chyba dzisiaj na tyle. Także do usłyszenia i do zobaczenia. Dziękuję wszystkim, którzy wspierają kanał i zapraszam wszystkich, którzy jeszcze na kanał nie wstąpili. Także miłego oglądania i do usłyszenia.